Jestem trochę w szoku. Maszyna do... Dzień dobry, ja muszę to pokazać.
Jasne.
Niech mi pani opowie, jak to... Bo ja się domyślam, że tu chodzi, że to jest do robienia na długopisów, ale inne rzeczy też, czy tylko długopis?
To jest typowo do długopisów. Ta aplikacja jest do długopisów.
Okej.
Ale inne. Ale możemy zautomatyzować no, butelki wszelkiego rodzaju, pocałości, przystawki obrotowe i tak dalej.
No właśnie się zastanawiam, czy da się zmieniać jakieś te... Aha, bo to jest wszystko na tej? Na tej zrobione? Nie, ale ogólnie.
Nie, no ale na naszych maszynach generalnie my jesteśmy w stanie takie maszyny zaproponować oczywiście.
Aha, aha. Okej.
Więc tutaj idą przez podajniki te długopisy, tutaj są pozycjonowane, układane, odwracane ewentualnie i tu następuje etap dalej znakowania.
Okej. Aha, układane, dobra.
Tu akurat są dwie głowice, CO2 i laser światłowodowy, a następnie jak jest znak, tak, jest wyciąg i na samym końcu przechodzi długopis i spada do pojemniczka.
Nadmuch. Mhm. Aha.
Oczywiście.
Zobacz.
Sam długopis, no to jest kwestia sekundy, nie?
No tak, no bo tak, bo to zależy, kto jakim las. No bo tak, bo CO2 to leci, a ten to jest jak to jest fibrowy, tak?
Tak. Tak, światłowodowy.
Tak zwany. Czyli uderza raz i, no powiedzmy, że raz i...
Dokładnie tak, więc tak naprawdę sam proces znakowania, no to są kwestie sekund, prawda? A jak leci cała seria, no to no nie jestem w stanie podać liczby w ciągu na przykład godziny, ile jest ich oznakowanych, ale bardzo, bardzo, to leci cała automatyzacja, calutki czas.
Okej. Okej. No ale pewnie szybkie to jest, no bo przy tym laserze maszyna do masowej, dosłownie przemysłowej produkcji nadruków na długopisy. Piękna sprawa. Jak myślicie, z czego to jest? Ja myślę, że to dmuchane. Tidim. Kurde, dzieciaki miałyby tu niezły ubaw. Fajny stworek. Nadmuchany bajer. Super to wygląda.
Francuskiego producenta.
Grawer na chodniczku. Gdybyście chcieli mieć wygrawerowane chodniczki przed wejściem do mieszkania, to na takim czymś się to robi. Ale patrzcie, co tu jeszcze się graweruje. Deska, szkło, metal, metal i nawet się wycina takie cuda, bajer. I to wszystko się robi na laserze, na takim prostym, w cudzysłowie prostym laserze, ale również może być taki malutki i taki malutki laser, dzięki takiej przystawce, która się tu znajduje, może wygrawerować Wam tak oto kubek.
Tutaj jest wymagane chłodzenie wodą.
Bomba. Tylko musi być kubek odpowiedni, przystosowany. Patrzcie, jaki system produkcyjny. Zobaczymy, czy gdzieś tu hafciarka jest czynna. Byście zobaczyli, jak to działa. Niestety nie. O, tutaj pracuje. Tak, tu mamy przykład, jak Się haftuje. Niby prosta sprawa, ale patrzcie, jakie to jest skomplikowane. Kilkanaście nici, to wszystko idzie tu, to wszystko jest sterowane. Najpierw trzeba specjalny program zbudować. O, tu nawet pokazuje, gdzie aktualnie nić się znajduje. Znaczy nić, igła. Pyk, pyk, pyk. Bajera. Zauważcie, że to stół pracuje, nie igły i cała maszyna. To on jest elementem ruchomym. Patrzcie, jak zapierdziela. Ale to idzie. Konkretnie. Tu jeszcze mamy takie testowe. Mega. To jest, ma taką szybkość, patrzcie. Ja cię. I ona jest wielokolorowa, patrzcie sobie, dobiera taki kolor, jaki aktualnie potrzebuje z tego tutaj zestawu. Wygląda, jakby było wydrukowane specjalnymi farbami holograficznymi, a to nie tak, bo to folia jest taka, a nadruk jest klasyczny, zwykłym smykiem, chociaż ta maszyna jest naprawdę mega. Zobaczcie, ona ma tu kolorów. To natomiast mamy coś, co już wycina naklejki i ona chyba wycina nawet na wylot. To jest bomba. Klasyczny ploter tnący tylko nacina, ta natomiast przecina na wylot, aczkolwiek widać, że jest gdzieś tu taka krawędź, widzicie, która jest tą taką krawędzią, na której to się trzyma. Czyli on nie tnie całkowicie, tylko tak pyk, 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 pyka sobie. Pyka sobie. Jest taki... Zdradzę Wam, że suma, którą ja używam, też takie rzeczy robi. A tutaj mamy sumę, o której wspominałem. Proszę bardzo, również wycina naklejki od razu bezpośrednio z folii. Także nie kłamałem, prawda? Wszędzie pisze sprzedany, sprzedany. To jest też taka technika sprzedawców. Pisząc sprzedany na każdej maszynie, dają podświadomie informację, że ten produkt jest tak wartościowy, że wszyscy to kupują. Więc klient automatycznie powie, o, to ja też chcę kupić. No i oczywiście spod lady wyciągają, a mamy jeszcze jedną niesprzedaną, proszę bardzo. Jedna z takich technik manipulacji, tutaj bardzo często spotykane na targach, na wielu stoiskach to zauważyłem. To jest taki duży stół z pracującą głowicą i ona wytnie wam dowolny kształt, jak widać. To jest tkanina, to jest materiał, więc możecie sobie taki rozkrój materiału zrobić. Potem poszyć z tego sukienkę, bluzkę, czy co tam chcecie. Jedną sztukę. Jest automatyczna maszyna, ale oczka są osobno, podkładki są osobno i finalnie produkuje coś takiego.
Ta wersja jest generalnie tylko z oczkiem, to jest oczko 6 mm.
Aha. Malutkie.
Tak, ta oczkarka jest automatyczna, czyli tu ma podkładki, tu ma podkładki, przepraszam, tu ma oczka.
No. Mhm.
I to są oczka dwunastki.
Ale jak to się odbywa w takim razie oczkowanie?
Już panu pokazuję. Podkładamy sobie baner.
Aha.
Podkładamy tutaj.
A. Dobra, dozuję z góry, dozuję z dołu. Do czego laser tu służy w tym momencie?
Laser służy do tego, bo najczęściej teraz jak mamy banery, to mamy punkty na tych banerach, nie?
Aha. Tak, tak, tak.
Wydrukowane w procesie produkcji, ale jak nie mamy tych punktów, to po prostu pokazuje środek, gdzie uderzy, żeby było.
Mhm. A, on pokazuje, gdzie uderzy. A teraz maszyna do... Ja pierdzielę, do robienia kubków, ale w wersji przemysłowej. Patrzcie na to. Robot pracuje, łapie kubeczek, wsadza do prasy. Ja muszę przejść z tej strony. Tu wkłada do prasy. O, widzicie? Myk wyciąga i już gotowy myk. Bierze kubek, wkłada do prasy. On się tam grzeje i on go wyciąga. Ja pierdzielę. Gdybym ja miał takie coś w domu, to bym tylko usiadł, nacisnął guzik i wypił kawę, a pieniądze same by się robiły. Co to kuźwa wymyślają? Ja nie pytam o cenę, bo to są ceny w dziesiątkach tysięcy euro, ale naprawdę robi to wrażenie. Na mnie robi. A ja już siedzę w tym wiele lat.
I to wszystko zostało nadrukowane. Tutaj były dwie albo trzy warstwy.
Niech zgadnę, UV-ką.
Tak.
Ile się takie coś drukuje?
Zależy od
No bo tych warstw tutaj trochę jest.
detali. Tutaj były trzy warstwy.
Tylko trzy?
Dwie albo trzy warstwy.
No to bardzo grube jak na dwie warstwy. No. Kurczę, imitacja jakby prawdziwego materiału takiego, jakiegoś kamienia.
No to praktycznie na całym można prawie. Ale to jest już duża różnica pomiędzy tym a tym, tak?
Bajerancko to wygląda. Naprawdę robi wrażenie.
To już jest centymetr.
A patrzcie na to.
Czyli jak mamy długopis, który jest tam, nie wiem, tak zaokrąglony, no to będzie ok.
Jasny gwint. Jakie nasycenie kolorów. No, podoba mi się, ładne to jest. Malutko.
Tak, 32 na 65 ma maszyna, do 15 cm wysokości podnoszenia.
Aha. Mhm. No interesuje mnie czas druku takiej płytki jednej. Mhm.
Cały stół 32 na 65 to jest 12 minut z białym poddrukiem.
Okej.
Więc jeżeli bym miał cały format do zadruku, nie wiem, w czterech przelotach, no to prawie godzina.
Mhm.
Ale jeżeli to jest, nie wiem, taka płytka, na przykład, nie wiem, 10 na 10, no to jest 12, nie wiem, na 3, 4 razy 5, około, nie wiem, 25 minut, pół godziny.
Tak. Może tak, pod światło. To są takie dziureczki, które pozwalają cyrkulować lepiej powietrzu. Super to jest. To akurat jest nowatorskie rozwiązanie, które bardzo mi się spodobało, bo przeważnie takie tkaninowe rzeczy bardzo łapią, trzymają powietrze, a to przepuszcza, więc lepiej się zachowuje na silnym wietrze. Sklep z herbatą organiczną, angielską.
Nietypowa rzecz na targach. O, mam nadzieję, że mi się to nie rozleje. Zimna, ale dobra. Jest owocowa.